Biada temu, kto ma rację. Nie bądź za słodki, bo cię połkną. Nie bądź za gorzki, bo cię wyplują. Co za korzyść z mądrej głowy, skoro nogi nie potrafią jej udźwignąć. Im dłużej żyje ślepiec, tym więcej widzi. Gdy masz pełny portfel, to jesteś i mądry, i przystojny, i nawet umiesz śpiewać. Młodość karmi się snami, starość wspomnieniami. Nie wrzucaj kamienia do studni, z której czerpałeś wodę. Człowiek powinien żyć co najmniej po to, żeby zaspokajać swoją ciekawość. Osła poznasz po długich uszach, głupca po długim języku. Podczas rozmowy najważniejsze jest to, co się przemilcza. Ptaka wypuszczonego z klatki da się powtórnie złapać. Słowa wypuszczonego z ust już nigdy. Pożycz człowiekowi pieniądze, kupisz sobie wroga. Słowa należy ważyć, a nie liczyć. Zegar, który nie chodzi, jest lepszy od takiego, który chodzi źle. Prawda jest ciężka, dlatego tak niewielu ją niesie. Dziękuj Bogu nie tylko za to, co dostałeś, ale też za to, co zostało ci oszczędzone. Głupi mówi, co wie, mądry wie, co mówi. Rzecz warta powiedzenia jeden raz jest warta powiedzenia 1000 razy. Co powinien zrobić pobożny Żyd, gdy złamie nogę? Podziękować Bogu, że nie złamał obu nóg. Nie bądź mądry w słowach, bądź mądry w czynach. Najlepszym towarem jest wiedza. Nim zaczniesz naprawiać świat, napraw siebie. Żona i weksel zawsze wracają. Życie to najkorzystniejszy interes. Dostajemy je za darmo. Z pieniędzmi nie jest tak dobrze, jak jest źle bez nich. U gęsi nie kupuje się owsa. W łaźni wszyscy są sobie równi. Ten, co twierdzi, że nic nie wie, wie znacznie więcej od tego, który utrzymuje, że wie wszystko. Słowo jest jak pszczoła, posiada miód i żądło.
Pisarz umiera za życia, aby żyć po śmierci. Pan Bóg dał człowiekowi dwoje uszu i jedne usta, żeby dużo słyszał i mało mówił. Najbardziej natrętny wierzyciel to własny żołądek. Łatwiej poznać 10 krajów niż jedną kobietę. Gdy wkracza wino, rozum ustępuje. Ludzie padają nie z powodu słabości, ale dlatego, że uważają się za silnych. Leniwy jest ten, kto nie zdobywa sobie przyjaciół. Jeszcze bardziej leniwy jest ten, który traci ich dlatego, że nie stara się, aby ich utrzymać. Kot w rękawiczkach nigdy nie złowi myszy. Jeśli nie umiesz gryźć, nie szczerz zębów. Gniew jest najgorszym doradcą. Gdyby wszyscy ciągnęli w jedną stronę, świat przewróciłby się do góry nogami. Dobre nowiny słychać z daleka. Bitemu psu nie pokazuj kija. Pół prawdy to całe kłamstwo. Cudze kłopoty nie przeszkadzają spać. Druga żona jest jak marcowe słońce, ani ziębi, ani grzeje. Kapelusze są zawsze dobre, tylko głowy często za małe. Kiedy młynarz pobije się z kominiarzem, młynarz wróci czarny, a kominiarz biały. Kto ratuje jednego człowieka, ratuje cały świat. Wóz odpoczywa zimą, sanie latem. Koń nie odpoczywa nigdy. Z samą mądrością nie chodzi się na targ. Gdy wszystkiego jest za dużo, to znak, że na pewno czegoś brakuje. Najlepiej uczyć się golić na cudzej brodzie. Jeśli nie wiesz, po co żyjesz, jeszcze nie żyłeś. Nie ufaj nigdy człowiekowi, który opowiada wszystko o swoich kłopotach, a nie mówi nic o swoich radościach. Jeśli handlujesz miodem, znajdziesz zawsze okazję do lizania. Nigdy nie wznosisz się tak wysoko, jak wtedy, gdy schylasz się, by pomóc.
Człowiek uczy się mówić bardzo wcześnie, milczeć bardzo późno. Każda synowa ma coś z teściowej. Jeżeli nie możesz pomóc przyjacielowi groszem, pomóż westchnieniem. Jeśli jeden człowiek powie ci, że masz ośle uszy, nie przejmuj się. Jeśli powie ci to dwóch ludzi, przygotuj sobie siodło. Biedak jest najbardziej nieszczęśliwy, gdy otrzyma zaproszenie na dwa śluby tego samego dnia. Bądź krótki w słowie i dokładny w myśli. Do chleba znajdziesz zawsze właściwy nóż. Dużo zawodów, mało dochodów. Bieda i lenistwo to dwaj bracia rodzeni. Biedny jest nie ten, kto posiada mało, lecz ten, kto zazdrości cudzego. Co widzi głupiec? Ubranie na człowieku. Co widzi mędrzec? Duszę człowieka. Jak się nie ma nic do stracenia, trzeba próbować wszystkiego. Lekarzowi i grabarzowi nie życzy się dobrego roku. Brzydka dziewczyna nienawidzi lustra. Czcij króla, ale bój się żandarma. Kłamca musi posiadać dobrą pamięć. Kozła unikaj z przodu, osła z tylu, głupca ze wszystkich stron. Kropelka miłości, a morze łez. Lepiej osądzać złe uczynki, niż je popełniać. Napisz w komentarzu, który cytat podobał ci się najbardziej. Zasubskrybuj kanał, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami.